Szkoła położona w tak pięknej okolicy zawsze dba o środowisko swojej stolicy.
Nasza szkoła podstawowa na rzecz ochrony środowiska zawsze pracować gotowa. Źródeł energii odnawialnej wciąż u nas przybywa, więc do szkoły czysta energia dopływa.
W szkole lekcje są nowoczesne, aby środowisko było bezpieczne. Lasy to nie są dla uczniów bzdury. Więc z ćwiczeniami przeszli do chmury. Uczniowie wokół szkoły teren zazielenili. Dzięki czemu przyrodę bardziej polubili. Natura im się za to odwdzięczyła. I wszystkimi barwami szkołę upiększyła. Kiedy środowisko nas wołało, bo zaśmiecone nie wytrzymywało. Każdy uczeń szkoły i mały, i duży zawsze przyrodzie służył.
Segregowaliśmy razem śmieci, bo to takie ważne jest dla dzieci. Każdy więc kolory dobrze znał i o przyrodę właściwie dbał.
Plastik jest szkodliwy dla środowiska. Więc nakrętki zbieraliśmy, by natura była czysta. Kochamy naturę, więc zbieramy makulaturę. Każdy uczeń z nią przychodzi, bo go natura obchodzi. O pracowni niezwykłej w szkole marzymy. Bo my, młode pokolenie, o przyszłość Ziemi się troszczymy. Chcemy rozwijać kompetencje należycie, by nasza planeta dostała drugie życie. Wiedzy i umiejętności więc nigdy dość, by dla naszej planety zrobić coś. W końcu jej częścią jest każdy z nas. Więc odwdzięczyć się jej najwyższy czas.
Aby mogło dokonać się to przeznaczenie, potrzebne nam to jedno życzenie. Mamy więc nadzieję, że pracownię wygramy, bo przyrodę kochamy i o nią dbamy.